No nie mam racji? Jest taka, no, że wiesz, że baby to się mogą tam buzi buzi w ogóle i się nic nie dzieje, nie? Chłopy tak nigdy nie robią, nie? Bo chłop ma swoje jaja i to jest tak, nie? Że albo chłop lubi czyjeś inne jaja, albo wcale nie lubi. Wiecie, o co chodzi, nie? W sensie, że nie ma chłopa, który trochę lubi jaja, ale tylko kurwa polizać.
Trzeba, nie? Trochę jednak.
Kurwa jebana mucha. No co robisz? Ale odjebałeś.
Dobra, wiem.
<laughs> Ja się usiądę generalnie i chuj.
Kurwa. Ten mikrofon mnie wkurwia.
Dawaj, musimy napierdalać, bo już się gorąco mi robi. <laughs>
Ale się spocił.
No jest tak gorąco.
Łapę w górę.
O! To cały brudny, ujebany ogólnie.
To się kameruje, kurwa.
Jak widać nie jest tak jak na filmach porno. Nie wiem, pod czym my zaparkowaliśmy, kurwa, czy pod urzędem skarbowym, czy... Co to w ogóle jest? Jak szkoła może wygląda trochę w sumie?
Stoimy.
Trochę to dziwnie będzie wyglądało, nie? Dwóch gości, kurwa, w krzaki idzie. Z kamerą. Nice. O, jakie piękne kobiety idą. No ta jedna i gruba. O kurwa, ta stara jakaś. Jakaś pani wypierdala.
Chyba jakaś szkółka podstawowa jest.
Podstawówka?
Nie wiem, śmieci zbierają.
A mnie się te kobiety podobają? Oj, to niedobrze. Niedobrze! <laughs> O, dawaj mi ogień. O, i tutaj mam takie ładne miejsce na... <laughs> Odpierdalasz. Ładnie się dzieje, dobra, dobra. Kaptur ci uwielbiam. Jeszcze raz niech on się mnie zapyta, kiedy jedziemy na urbexa. <laughs> Patrzcie, kurwa.
Cześć, witamy na Urbexie.
<laughs> Ten delikwent znalazł to miejsce. Kurwa, nic tu nie ma. Telefony same włączają latarki w tym miejscu. Jesteśmy w piwnicy. Oj, oj Jezus, spokojnie. Wyluzuj. Okej. O, będzie teraz smutna muzyka. O, tam muszę dojechać. O!
Będę leżał, będę leżał, uwaga. I cyk. Nice. Nice, nice. Nice, nice, nice. No wstań, idioto. Biegnij teraz za tym. Super, jeszcze potwory. <laughs> No i ładunek się rozpier...
Jest zbyt uszkodzony. To koniec. Musisz pogodzić się z porażką.
Najbrzydszy człowiek. W ogóle jak to teraz wygląda, halo. Mam nad kamerką napisane najbrzydszy człowiek na świecie, zobacz. <laughs> Come on. Rób ta screeny normalnie. Ktoś tu idzie robić hajs w bieliźnie.
Tivenay! Ah! Bushna.
Nie, ty chyba grałeś tylko.
Wujek, a ty,
Co? O fuck, bym się zabił, no.
a te tu to twoje życie?
<laughs> To nie jest moje życie, nie.
Tu 11 piwo chlałeś.
Ja piwo chlałem to? <laughs> Nie. Kiedy? Napisała, że piękna jest.
Piękna i gruba.
<laughs> God damn it, matka trzyma się. <laughs> Co ją tak poniewiera? Ten wiatr, kurwa. Pierdolimy się do wody, okej, dawaj, go na banie, matka. Uuu. Jezus, kolana mokre. O jej. O Jezus. Matka jedzie, oj. Do akwaparku polecieli. Stój, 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 stój. O Jezus Mario. <laughs> Chodź, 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 spokojnie, spokojnie. O jeny, zblokowałem. O Boże. O, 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 o. Nie, jedzie dalej, kurwa. Dobrze, że drabinę żeś tu Nura dała, goddammit. Jak nie można, jak można, zobacz. Jeszcze się kropel... I ten sam drive wskoczył w to i... A idź tam. Trzeba wypierdalać. Kamera podniosłeś?